Witam, witam siemaneczko, z tej strony Maxim. Dzisiaj zamierzam przebudować swój pojazd. Jak zauważyliście w poprzednim odcinku zdobyłem 4 duże koła. Ten pojazd jest bardzo niestabilny, bardzo łatwo się nim wywalić na zakrętach. Zresztą surowce mi uciekają pod mojego właśnie tragarz platformowy, tak to się nazywa. No więc go przebudujemy. Puszczę to w dość przyspieszonym tempie i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Nie ma żadnego planu na budowę tego. Zrobię to tak, o, tak po prostu, jakby to powiedzieć, bez planu. Po prostu zrobię jak zrobię, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No więc zaczynamy. No dobra, jak widzicie, zakończyłem. <laughs> Dziwnie wygląda, ale jest zwrotny i stabilny. Przynajmniej nam się nie wypieprzy na zakręcie, chyba że nam tyłek będzie tak podskakiwał. <laughs> No, zrobiłem go tak, żeby mieć więcej do budowy po bokach oraz być bardziej stabilny i się nie wypieprzał na zakrętach jak pojebany. Wypróbujmy teraz może zbieranie surowców. Dobra. I teraz powinien zebrać. Okej. Zbieraj, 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 zbieraj. I teraz nie powinno się wyjebać.
Jak szybko jadę. Nie powinny się te surowce wypieprzać. No, dobrze jest. Jest fajnie. Zwrotny. Mogę sobie szybko w dupę zawinąć. I mi nie uciekają. A no, dobrze. Nawet szybko jechałem i nie uciekały. No dobrze, jakby co, to zrobię jeszcze tutaj parę, jak będę miał więcej klocków, bo jak na razie same koła mi <laughs> zostały. No i mój mały tech stary. Dobra. Tym sobie pojedziemy do bazy, niech sobie stoi i czatuje. Tutaj niech będzie bezpieczny. Okej. Kiedyś z niego zrobimy zbieracza. A to jest mój nowy pojazd. Oto jak wygląda. Piękny. I dużą siłę ognia ma. Uhuhahaha, jak ja to lubię. Dobra. Mam nadzieję, że wam odcinek się podobał. Nie będę oryginalny. Komentujcie, subskrybujcie, wspierajcie mnie. Mam nadzieję, że się jakoś, kurde, ta seria wam się nie nuży. Po prostu wspierajcie mnie, oglądajcie. Tyle od was chcę. Jakby wam się jakiś inny projekt narzucił, to wyślijcie albo zaproponujcie, może ja coś źle robię. Myślę, że taki pojazd będzie dla mnie najlepszy przynajmniej. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku.